Cześć widzowie! Dzisiaj robimy unboxing tych dwóch pięknych slime'ów. A towarzyszyć mi będzie moja przyjaciółka Wolfy. Przywitaj się.
Hej, widzowie!
Nie bądź taka dziwna, słuchaj. Ale dobrze. Zaczniemy od tego przypominającą żabkę. Wolfy, otworzysz?
Oczywiście.
Zrób tak do kamery.
I proszę, jaki piękny.
Przypomina tak trochę galaktyczną. Jest bardzo fajny w dotyku. Nawet się rozciąga.
To super.
Jest bardzo taki wilgotny. Niestety się troszkę rozrywa. Sam sobie dotyk fajny. Trochę śliski. A jak ty oceniasz?
Ja uważam...
Bo ja tak jakoś 7 na 10, proszę.
Ja zobaczę. A więc tak. O no, bardzo mi przypomina takiego, też miałam podobnego slajma.
On jest taki typowy galaktyczny.
Śliski.
Się śmieję, że to do naszej przyjaciółki Galaxy Krew, bo ma podobną nazwę. Dobrze. Teraz chowamy go do...
Ja oceniam oczywiście na 8 na 10. Jest fajny, tylko trochę za śliski. Tak według mnie.
No. Teraz chowamy go do pudełeczka. Spotkamy się zaraz. Dobrze, witajcie już po krótkiej przerwie. Teraz mamy slajmika kotek o takim jakby pastelowym, różowym zapachu. Wygląda taki bardzo sweetaście. Na górze ma kuleczki styropianowe pobarwione na pastelowo, więc teraz pora sprawdzić.
Trochę ma konsystencję
Taką lejącą się, troszkę się klei,
i trochę ogólnie w pudełku wygląda jak farba, więc widzowie nie pomylcie się, bo naprawdę.
ale przyznam, przypomina mi to taką jakby, pamiętacie chyba taki jogurt, co kiedyś się piło w dzieciństwie często. Pamiętacie taką gratkę? Jeżeli pamiętacie, napiszcie mi w komentarzu. I jak coś, robimy specjalne 10 subskrypcji i wtedy zrobimy kolejny unboxing slime'ów lub innych akcesoriów. Więc polecam zostawiać subika. Może jeżeli...
Je?
I napiszcie w komentarzu, z jaką grą powinnam zacząć. Bo nie mogę się doczekać, aż w końcu dostanę komentarz, od jakiej gry mam zacząć. Mogę zacząć od Robloxa, Among Usa albo nawet Minecrafta. Nie wiem, wszystko to wasza decyzja. Ale dobrze, wróćmy do slime'a. Teraz ty, Wolfy, zobacz, zobacz. Uważaj, <laughs> to trochę taki...
Uuu. <laughs>
Wygląda jak kosmita, dobra.
No.
Proszę.
O, no fajnie się sklei.
Ten slime jeszcze...
Mocno się klei. Dobra.
No wam kupiłam go wczoraj. Więc trochę sus, że on już tak się klei. Ale ważne przynajmniej, że jest fajny.
Daj, ściągnę ci to z palców. Albo dobra. Dobra, witamy Was już po krótkiej przerwie. Pora zapakować tego slajma. I na 15 subskrypcji dodam do niego kuleczki styropianowe.
Tak, warto subskrybować, żeby się dowiedzieć.
Tak. I jeżeli chcecie nowy filmik z origami, proszę od razu piszcie, bo nie wiem, czy mam zacząć robić. Teraz chowamy. Dobrze, to jak Wam się podobał filmik, zostawcie lajkacza, komentarz o tym, jak bardzo Wam się podobał oraz ocencie te slajmy. A, i taka mała. Ten slime kosztował 4 zł, a ten 6, więc przyznam, że bardzo Wam się opłacało, ale dobrze. Zostawcie lajkacza, subskrybenta, to może jeszcze nagram raz filmik z Wolfy. Albo nawet z Hot Gamerku.
Tak.
Nie wiem, czy nadal on tak się nazywa, ale dobrze. Albo z innymi moimi znajomymi. Dobrze, pa!
Pa, pa!